W imieniu nas wszystkich tutaj w Akademii Medycznej w Gdańsku chciałbym złożyć resztę, resztą osób, które leżą na Zaspie, w Sienam, w Siemianowicach, w innych szpitalach, moc gorących życzeń, żebyście zdrowieli, żebyście się trzymali. Cały czas myślimy o was, jesteśmy z wami. Razem żeśmy przez to przeszli i przejdziemy do końca. Nie, nie martwcie się, będzie, będzie wszystko okej. Przeżyliśmy dużo bólu, dużo strachu, ale jest coraz lepiej. Muszą być złe dni, żeby były dobre. I będzie coraz lepiej. Musicie wierzyć w to, że będzie coraz lepiej.
Witam wszystkich serdecznie w imieniu Solidarności Gdańskiej i wszystkich solidarnych anty-apartheid. Anti-apartheid for Human Rights, czyli o prawa człowieka, o prawa ludzi przeciwko jakiejkolwiek segregacji, nie tylko segregacji rasowej, ogólnie przeciwko wszelkim podziałom ludzi.
Pod koniec tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku na terenie hali Stoczni Gdańskiej zorganizowano koncert pod nazwą Solidarność Anti-Apartheid, stanowiący muzyczną manifestację przeciwko naruszaniu praw i wolności człowieka ze szczególnym uwzględnieniem ówczesnej sytuacji osób czarnoskórych w R P A. Za sprawą przedstawicieli polskiej sceny muzycznej i członków Solidarności na teren stoczni ściągnięto zagranicznych artystów wywodzących się z muzyki reggae, a koncert rejestrowały między innymi kamery telewizji B B C.
I think um, Solidarity's spirit of internationalism is great, that on the eighth anniversary of the um, martial law, that they should be holding an anti-apartheid show. And I'm very, very pleased that there's so many black musicians have been invited, uh, because we too have a history of struggle and we can very much identify with the, with the oppressed people of Poland.
Spragniona powiewu wolności publiczność wypełniła halę stoczni po brzegi, okazując międzynarodowe wsparcie w trudnych czasach, a sam koncert na zawsze pozostanie jednym z najważniejszych wydarzeń sceny muzycznej w Polsce.
In this concert, we in Poland uh, try to protest and we try to help, to support the, uh, all of the uh, warriors which uh, fight against uh, uh, apartheid in all of the world.
Pomimo niewielkiego zamieszania wywołanego przez grupę skinheadów próbujących przerwać występ czarnoskórych artystów, koncert zakończył się pomyślnie, tak jak w późniejszym czasie pomyślnie zakończyło się wiele innych wydarzeń organizowanych na terenie hali widowiskowej Stoczni Gdańskiej.
Dopiero w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku, kilka miesięcy po wypadku autobusu pod Kokoszkami, dobrą passę przerwała katastrofa, która raz jeszcze wystawiła Gdańsk na próbę. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku polski zespół Golden Life powrócił na teren Stoczni Gdańskiej, aby dwudziestego czwartego listopada zagrać kolejny koncert poprzedzający transmisję z ceremonii rozdania nagród M T V. Wydarzenie zapowiadało się naprawdę ekscytująco, a całości towarzyszyły między innymi kamery lokalnej telewizji Sky Orunia. Na miejsce przybyło blisko dwa tysiące osób, głównie młodych ludzi spragnionych chwilowego oderwania od szarej codzienności. Golden Life rozpoczął swój występ o dwudziestej. Godzinę później, chwilę po zejściu zespołu ze sceny, uwagę publiczności zwrócił ogień na jednej z drewnianych trybun. Z początku uznano to za efekty specjalne, ale ogień szybko rozprzestrzenił się na inne elementy hali, wywołując ogólną panikę. Publika rzuciła się do wyjścia. W budynku zgasło światło, halę wypełniał dym i gorące powietrze. Podobnie jak na Hillsborough ludzie tratowali się wzajemnie, depcząc po sobie w poszukiwaniu drogi ucieczki. W trakcie przepychanek śmierć poniosła trzynastoletnia Dominika Powszuk i była to jedna z dwóch ofiar, które zginęły podczas ewakuacji. Drugą był operator telewizji Sky Orunia, Wojciech Klawinowski, który wrócił się do płonącej hali, aby uratować sprzęt.
Ja byłam już święcie przekonana, że to już jest koniec, że stamtąd nie wyjdę. I w pewnym momencie usłyszałam nad sobą głos, że tam leży jakaś dziewczyna na schodach. I bo ja krzyknęłam, że ja nie chcę umierać, bo mam cel w życiu. I ten chłopak, to był chłopak właśnie, i on mnie podniósł do góry, wziął i mi odklinował jakoś nogi tak, że ja wyszłam. I właśnie chciałam mu bardzo serdecznie podziękować za to, że uratował mi życie. Niestety nie wiem, nie pamiętam jego twarzy, ale wiem, że jak go spotkam, to go poznam. Dzięki.
Przybyła na miejsce straż pożarna przystąpiła do gaszenia budynku, w którym temperatura sięgała tysiąca stopni Celsjusza. Całą akcję utrudniało położenie hali, znajdującej się w bezpośrednim sąsiedztwie linii tramwajowej. Co więcej, pojawiły się przypuszczenia, że w obiekcie składowane są łatwopalne gazy, a żeby zapobiec przeniesieniu się ognia na inne budynki, strażacy musieli korzystać ze wsparcia statku pożarniczego Portowej Straży Pożarnej.
Co wiadomo w tej chwili?
Znaczy,
Czy strażacy weszli w ogóle już do hali, czy,
tak, byliśmy w środku, już żeśmy początkowo zaczęli gasić tam i działkiem, i z prądami zwykłymi. No ale to wszystko po prostu runęło, cały dach runął i trzeba było się wycofać, teraz działamy po prostu z zewnątrz.
czy wtedy jak żeście weszli, mieliście świadomość, czy tam są, są ludzie, czy nie?
No akurat my nie, bo myśmy tutaj z Wrzeszcza później przyjechali, nie wiem jak tutaj załogi, które wcześniej przyjechali, nie? Prowadziły, prowadzili ewakuację.
Czy pan wie coś na temat ilości ofiar? Czy widział pan jakieś ofiary śmiertelne?
Nie, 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 nie.
Poszkodowanych natychmiast przewieziono do szpitali, w tym do specjalistycznej placówki w Siemianowicach Śląskich. U pięciu osób obrażenia okazały się na tyle poważne, że lekarze nie byli w stanie ich uratować. Blisko trzystu uczestników koncertu odniosło rany, które do końca życia będą przypominać o tym tragicznym zdarzeniu.
W pewnym momencie żegnałem się z życiem, autentycznie żegnałem się z życiem, bo przez parę, nie wiem, sekund, ułamków sekund, gorąco było nie do zniesienia po prostu. Napór tłumu robił również swoje.
Każdy, kto tam był, to będzie ten dzień pamiętał do końca życia. Może później to się jakoś tam zatrze troszeczkę.
Chciałabym bardzo podziękować mojemu chłopakowi, który uratował mi życie, nie myśląc o swoim. Uważa, że zrobił za mało, że jestem poparzona, ale naprawdę nie zapomnę mu tego do końca życia i jest to, uważam, niesamowity dowód miłości.
Chciałam jeszcze podziękować moim rodzicom i Oli za to, że momentalnie przyjechali do szpitala i byli przez cały czas ze mną. Dziękuję wam bardzo.
Pożar zniszczył halę stoczni do tego stopnia, że konieczne było jej wyburzenie. Pozostał jedynie fragment muru, na którym zamieszczono pamiątkową tablicę. Widnieje na niej napis: Życie choć piękne, tak kruche jest. Cytat z piosenki pod tytułem dwudziesty czwarty jedenasty dziewięćdziesiąty czwarty, którą członkowie Golden Life nagrali dla upamiętnienia ofiar katastrofy. Śledztwo wykazało, że pożar nie był dziełem przypadku. Zebrany materiał dowodowy dał podstawę do stwierdzenia, że materace znajdujące się pod drewnianą trybuną zostały podpalone umyślnie. Sprawcy lub sprawców nigdy nie wykryto, choć nie oznacza to, że nikt nie poniósł kary. Przed oblicze sądu trafiły cztery osoby, ale prawomocny wyrok wydano dopiero dziewiętnaście lat później. Na karę dwóch lat więzienia w zawieszeniu na cztery lata skazany został ówczesny kierownik hali widowiskowej. Wyrok jednego roku pozbawienia wolności w zawieszeniu na dwa lata usłyszeli dwaj przedstawiciele agencji odpowiedzialnej za organizację feralnego koncertu. Zdaniem Gdańskiego Sądu Apelacyjnego osoby te nie zapewniły odpowiedniego bezpieczeństwa uczestnikom wydarzenia. Tylko niektóre ze wszystkich wyjść ewakuacyjnych były otwarte, odcinając tym samym drogę ucieczki przerażonemu tłumowi.
Znaczy my tutaj nawołujemy od x czasu, że po prostu te obiekty takiej użyteczności publicznej i teatry i, i wszelkie sale takie widowiskowe po prostu nie są, nie są zabezpieczone tak, jak powinny. A efekt jest teraz dzisiejszy.
Nie są spełnione warunki ewakuacji, czyli przepisy budowlane, bo to decydują o tym przede wszystkim przepisy nie strażackie, tylko przepisy budowlane, a obiekty były w różnym okresie budowane. I tu decydują normy określone w stosunku do ilości ludzi, którzy przebywają w obiekcie, ilość wyjść, szerokość ich, długość dojścia. To są wszystko takie parametry, które określają, że w przypadku nagłym ludzie dadzą sobie rady sami wyjść.
Niecały miesiąc po pożarze zorganizowano charytatywny koncert celem wsparcia poszkodowanych i zebrania funduszy na dalsze leczenie. Na scenie wystąpili między innymi Grzegorz Markowski z zespołu Perfect, Ira i Maryla Rodowicz. Nie zabrakło także muzyków Golden Life, którzy raz jeszcze przypomnieli, jak kruche jest ludzkie życie.
Gdy matka tuli w ramionach dziecko swe, jej miłość staje przeciw złym mocom. Tak ludzie modlą się o urodzajny deszcz, jak ona czuwa nad nim nocą. Wyfruwa wreszcie z gniazda młody ptak, bo przywilejem jest młodości zabawa, radość, przyjaźń, a nie strach. Bo młodość nie chce wiedzieć o tym, że życie choć piękne, tak kruche jest. Wystarczy jedna chwila, by zgasić je. Życie choć piękne, tak kruche jest. Zrozumiał ten, kto otarł się o śmierć.
I nie do końca piękny jest ten świat, gdy wciąż odwieczne prawa łamie. Zabiera miłość, młodość, słońca blask. Lecz my nie chcemy wiedzieć o tym, że życie choć piękne, tak kruche jest. Wystarczy jedna chwila, by zgasić je. Życie choć piękne, tak kruche jest. Zrozumiał ten, kto otarł się o śmierć. Życie choć piękne, tak kruche jest. Wystarczy jedna chwila, by zgasić je. Życie choć piękne, tak kruche jest. Zrozumiał ten, kto otarł się o śmierć. Życie choć piękne, tak kruche jest. Wystarczy jedna chwila, by zgasić je. Życie choć piękne, tak kruche jest. Zrozumiał ten, kto otarł się o śmierć. Dziękujemy wam, cześć! Życie choć piękne, tak kruche jest. Dziękuję. Wystarczy jedna chwila, by zgasić je. Życie choć piękne, tak kruche jest. Zrozumiał ten, kto otarł się o śmierć.